Chłopaki, graliście już mecz?
Tak.
Z kim?
Nie wiem. Nie, wiem.
Nie wiem!
Z trenerem, który strasznie krzyczy.
A nie pamiętacie jak się drużyna nazywała?
Nie. Czerwoni! Nie mam zielonego pojęcia. Czerwoni!
Dobra, jaki był wynik?
2-1 dla nich. 2-1 dla Tak.
Przegraliście. Kto strzeli bramkę?
Ja. Kuba! Kuba jest dwa samobuje. Znaczy jednego.
<laughs> A i ty samobuja.
Ja asysta!
Never, ale co, w samom, przy samobuju?
Kiedy ja
Aha, dobra. Jak tam mecz? Dobrze?
Tak.
Wysoki poziom?
Tak.
Tak?
Tak. Tak. Chyba.
Chyba?
Chyba.
Eee, co, najtrudniejszy przeciwnik? Jak na razie w waszej karierze?
Łatwy.
Łatwy?
Tak. Trochę słaby. Błędy.
Dużo błędów?
Nie.
Jak tam po pierwszym meczu?
Dobrze. Dobrze.
Z kim graliście?
Z Czempion Warszawa.
Jaki wynik?
2-1.
Kto strzeli bramkę? Ty bramkę strzeliłeś?
O. Tak.
Jestem bramkarzem samobójczą.
Kopnął w górę.
Ale y, ja, wy, ja wykopałem i, i główką.
Kopnął w górę i samobój był główką. I od głów, główką odbił.
Y, no.
Aha, <laughs> czyli mamy br- bramkarz, pierwszy bramkarz, który strzelił dzisiaj bramkę. Myślę, może aby nie jeden. <laughs> E, I co tam jeszcze? Jak motywacja?
Dobrze.
Nie widać po was. Jak motywacja?
Dobrze!
Widzisz, jednak ludzie są tutaj zmotywowani i to bardzo. Wygracie następny mecz?
Tak!
Z kim gracie?
Nie wiem. Nie wiem. Zdał dwa chyba.
Z Łukowem, tak?
Tak.
Czyli wygracie.
Tak.
Kto strzeli bramkę?
My.
Wszyscy? Czyli będzie 2, 4, 6, 8, 10, 10, 0, tak?
Tak. Tak.
Bramkarz nie puścił was bramki.
Nie. Nie.
Nie?
Za dobrze.
I wygracie turniej?
Tak.
Dobra, dzięki i powodzenia wam życzę. Piątka.
Graliście pierwszy mecz?
Tak.
Jaki wynik?
2-0.
Z kim?
Z Białorusią.
Kto strzelił?
Ja.
Olik i Hubert.
Właśnie widziałem, któryś tak ładnie z dystansu strzelił. Szacun za bramkę. Eee, co tam jeszcze? <clears throat> Jak motywacja?
Dobrze.
Z kim? gr- <laughs> Jeszcze raz. Jak motywacja?
Dobra, bardziej. Nastawieni,
Słaba, słaba motywacja. No jak motywacja?
nastawieni na wygraną jesteśmy.
<laughs> Ale strasznie spokojni są. Wszyscy krzyczą, a oni tacy spokojni. Czyli na pewno wygracie drugi mecz. Z kim?
E, Z Puławami.
Puławiak?
Tak.
Jaki wynik będzie?
2-0. 50-0.
Wygramy 3-3.
4-0. Jest 50 do 0.
Czyli jaki wynik 2-0? Kto strzeli bramkę?
Ja. Wszyscy. Bożek. Bożek strzelił. Bożek, tak.
Bramki się liczą po jednej dziesiątej.
Czy wszyscy strzelą bramkę? Bramkarz puści bramkę?
Ale jak będzie 2-0. Będzie 2-0, a wszyscy strzeli bramkę, tak.
Nie.
Nie puścisz? Będziesz dobrze bronił?
Jak puścisz?
Będzie puchar, będzie puchar w mieście?
Będzie.
Będzie?
Tak, będzie. Zostanie na stadionie.
Zostanie. Musicie wygrać.
Właśnie się
Wygracie? Dobra, dobra. Okrzyk?
Ryba.
Ryba. Tylko nie to pierwsze. Teraz? Teraz. Hej! Orlęta!
No do powodzenia.